Dzień dobry. Chociaż wakacje w pełni, to nie mogłam się powstrzymać i stwierdziłam, że muszę krótko skomentować wyniki matury, oczywiście tej z geografii. No, zestawiłam dla Was, popatrzcie, wyniki z trzech ostatnich lat, tabelka fioletowa nowa matura, licea, tabelka pomarańczowa technika i widzimy piękny sukces uczniów, czyli wyższe wyniki w tym roku. Oczywiście duża dyskusja jest w internecie o tym, że matury okazały się nie takie trudne, jak wszyscy straszyli Was, myślę, przez ostatni czas, więc stąd może ten wzrost wyników. Ja potwierdzam, arkusz był z geografii naprawdę przyjemny, fajnie się go pisało, fajnie się go sprawdzało. To był taki arkusz, o który walczyliśmy, który chcieliśmy, żeby zadania były takie na logikę, które by pokazywały, kto geografię tak naprawdę czuje. I poradziliście sobie z tym dobrze, chociaż nie myślcie też tak, że był łatwy arkusz, więc będę niezadowolony ze swoich sześćdziesięciu procent. Średni wynik mamy pięćdziesiąt trzy procent, więc ci z Was, którzy mają siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent, widzicie to zresztą w centylach, jak było ciężko zdobyć wynik, który miał ósemkę z przodu. W technikach ten wynik wyniósł trzydzieści siedem procent. Tutaj niestety spora część uczniów ciągle przychodzi na maturę z geografii, jakby z przypadku nieprzygotowani. Kiedy zestawiłam wyniki z jednej i z drugiej szkoły, żeby porównać średnią wszystkich uczniów, obliczyłam to ze średniej ważonej i wyszedł mi w przybliżeniu taki wynik czterdzieści sześć procent. To jest wynik wszystkich uczniów w tym roku i jak widać, on też jest najwyższy z ostatnich lat. Ja chcę bardzo dzisiaj podziękować wszystkim, którzy do tej matury przygotowywali się razem ze mną. Popatrzcie, przed maturą był prawdziwy wyrzut, y, zainteresowania moim kanałem. Dziękuję za te siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń. E, bardzo dużo osób pisało do mnie maile, wiadomości prywatne i komentarze. Wszystkie przeczytałam. Jeśli coś mi umknęło i nie odpisałam, to przepraszam. Czytałam to z wzruszeniem i radością i gratuluję Wam wspaniałych wyników, a jeszcze bardziej się cieszę, że wiele osób pisze, że gdzieś tam naukę geografii będzie kontynuować, no bo przecież wiecie, że jest to najwspanialszy przedmiot. Dla tych osób, które oglądają mnie na kolejne lata i chcą też mieć takie wspaniałe wyniki, to czekajcie, na koniec sierpnia pokażę się filmik specjalnie dla Was. Będę mówiła, w jaki sposób będę Wam pomagać i jak pracować z maturzystami dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Do tych, którzy już się ze mną żegnają, proszę polecajcie mój kanał, bo ciągle zdarzają się komentarze osób, które piszą, że dowiedziały się o moim kanale miesiąc przed maturą, czemu tak później, więc pomożecie mi, jak będziecie mnie polecać. A ja ruszam teraz na, myślę, że zasłużone, upragnione wakacje. Na jednych już byłam. Za kilka dni spełnię jedno z moich marzeń podróżniczych. No i w związku z tym, że bardzo lubię się dzielić tym, co oglądam, to stwierdziłam, że i pani od geografii chyba powinna mieć konto na Instagramie, więc jeśli chcecie zobaczyć, jakie było moje podróżnicze marzenie, a będę tam już za cztery dni, to zajrzyjcie na mojego Instagrama Lekcje Geografii. Do usłyszenia wkrótce.